Witamy wszystkich, gospodarstwo BIO Kunów, warzywa bez nawozów i środków ochrony roślin. Jest z nami nasz główny technolog Mirek. Mirek, jak tam cukinia?
Cukinia już ma owoce i kwiaty. Kwiaty już są rozwinięte, tak jak tamten, i też kwiaty idą do sprzedaży w restauracje, chętnie wrocławskie kupują i robią żywność w kwiatach cukinii.
Tak, tutaj takie kwiaty akurat to jeszcze są małe, bo cukinia dopiero wyrośnie, to będą duże kwiaty, jak ta cukinia będzie się rozwijać. Kwiaty mają szerokie zastosowanie, możecie Państwo sprawdzić na internecie, ale co ważniejsze, też sprzedajemy mini cukinie gdzieś takiej wielkości i mini cukinie, bo cukinię mini albo taką małą możemy jeść jak ogórki. Spróbuj, Mirek, czy dobre.
I poznaje się dobry owoc po słodkości. Każdy owoc musi być słodki. I jeżeli jest gorzki, to jest niedobry, niezdrowy, przeazotowany.
Jak oceniasz?
Pyszna.
Pyszna. Bez nawozów, bez środków ochrony roślin. Także dopiero się zaczyna. Niedługo będziemy sprzedawać cukinie duże, mini cukinie. Zachęcamy do kiszenia czy ten. No i oczywiście kwiaty cukinii.
Kwiaty.
Także zapraszamy.